Hej dzieci, jeśli chcecie zobaczyć Smerfów las, przed ekran dziś zapraszam was.
Coraz bardziej mam wrażenie, że twoje reakcje i opinie to balansowanie pomiędzy utrzymywaniem PRU pod reklamodawców a mikropoddymianiem dla zasięgów, że to nie twoja realna opinia, reakcja, tylko rozplanowane kreowanie wizerunku.
Ciekawa opinia. No mnie się tak nie wydaje. Ja bardziej bym to widziała w taki sposób, że kiedyś byłam młoda, a teraz jestem stara, w sensie starsza i zostało mi trochę takiego humoru, że tak lubię sobie czasami podgryźć, ale że to nie jest to samo też, co to kiedyś, że wiesz, mam też większą świadomość, że to, co powiem lub zrobię w internecie, zostanie na zawsze.
Hej Kasia, ja
Trochę też myślę o tym w takim kontekście, że kiedyś może moje dzieci to zobaczą, że nie jestem anonimowym człowiekiem i może mam tego większą świadomość, więc nie zawsze, znaczy, jeszcze nie mówię, co myślę. Wydaje mi się, że zawsze mówię, co myślę. Chodzi mi o to, że może po prostu moje poglądy przez lata, ciętość języka może bardziej złagodniała przez lata, że wiesz, no, jak zaczynałam, miałam 20 lat, byłam na studiach i myślałam sobie YOLO, a teraz raczej sobie tak myślę, dom, dzieci, rodzina, nie, tak wiesz, tak praca, przyszłość, no nie wiem. Widz tutaj jeden napisał, że takie sztuczne się to wszystko wydaje, ale może po prostu się starzeje. No ale właśnie mi się wydaje, że to ja się starzeję. Jakby po prostu może trochę łagodnieję z wiekiem bardziej, wiesz. Ale na pewno nie wygląda to tak, że ja siedzę i zastanawiam się, co by tu zrobić i jaki mój wizerunek wykreować, nie? Że to nie jest tak, że ktoś się ze mną widzi prywatnie i jestem innym człowiekiem, a potem idę na streama i jestem innym człowiekiem. Rozumiecie, o co chodzi? Że to chyba, że Peter ma inne zdanie, bo to Peter mnie widzi najczęściej prywatnie i najczęściej internetowo. Nostalgia widzę do tego, co było, tylko że wiesz, z mojej perspektywy ja się nie zmieniłam, nie? Bo to ciężko jest zauważyć, że się zmieniłeś sam. No, różnica jest ogromna na przestrzeni lat, jak porównasz stare szoty z początku, a teraz. No kurwa, ale wiesz, to jest 7 lat życia. To nie da się tak nie zmienić w ogóle, nie? Wiesz, wtedy byłam młodą studentką, teraz jestem panią prezes. Wtedy nie miałam udaru, <laughs> teraz jestem po udarze. Takie przeżycie jak udar to zdecydowanie, wiesz, się zmienia. Ja się czuję innym człowiekiem po udarze. Jestem na przykład bardziej przestraszona niektórych rzeczy. Jestem bardziej wystraszona i jak, nie wiem, mam niskie ciśnienie, to od razu jestem, wiesz, zestresowana ten, nie? A może przez pracę w marketingu mózg ci sam bez myślenia podpowiada, żeby zachować się inaczej pod firmy i tym podobne, nawet nie myśląc o tym? No niekoniecznie, bo to tak by było, gdybym chciała tryhardować streaming. Rozumiesz, że ja streaming raczej traktuję jako taki wieczorne posiedzenie sobie. Oczywiście fajnie, jak są sponsorzy i bardzo im za to dziękuję, ale nie zabiegam o to, nie zabiegam o tego sponsora. Nie robię wszystkiego, żeby ich mieć. Może tak? Ale ciekawy temat. Chciałabym z wami o tym podyskutować. Ciekawi mnie to. Jak się wasze postrzeganie mnie zmieniło na przestrzeni lat?
Uspokoiłaś się? No to zdecydowanie. Niestety twoje 5 minut właśnie mijają, ale stary, moje 5 minut trwa 7 lat. Ja nie dlatego założyłam pracę, bo, znaczy wiesz, założyłam firmę, bo sobie pomyślałam, ale będzie fajnie mieć firmę, tylko ja wiem, że kiedyś w internecie przestanie ludzi obchodzić, co robię i tak jestem w szoku trochę, że to trwa tak długo, ale no ja po to inwestuję mój czas i większość mojego czasu w firmę, żeby coś robić w przyszłości, nie? Coś takiego trwalszego. Bardzo zachowawczo się zachowujesz. No ale co przez to rozumiesz? Bo to nie jest dla mnie coś, do czego się mogę odnieść. Zachowawczo. W jaki sposób zachowawczo? Oglądam Cię od 4 lat i w tym czasie dorosłam. Byłaś w moich najważniejszych momentach życiowych i trochę nie jestem obiektywna, ale zdecydowanie wydoroślałaś i już nie masz takiej iskry energii i większej ilości charyzmy. Ale na przykład to też zauważyłam, że nie mam energii, że brakuje mi trochę energii na przykład na transmisjach, ale to w bardzo dużym stopniu moim zdaniem się zaczęło wtedy, kiedy właśnie zaczęłam pracować. I kiedy muszę wstać rano, przepracować, nie wiem, tam 6-7 godzin, wracam do domu, to ja już się czuję zmęczona jak po streamie, a ja dopiero wtedy odpalam streama. Więc nie tryskam tą energią tak z siebie, jak kiedyś mi się wydawało, że tak tryskam. I na przykład teraz, jeżeli nie wypiję kawy przed streamem, to mi się mało kiedy nawet chce mówić, że mówić mi się nie chce na przykład w ogóle, nie? Więc na przykład bardzo widzę różnicę w streamach, kiedy wypiłam kawę przed, a nie wypiłam kawę przed, że brakuje mi tej energii takiej do działania na przykład, nie? Siedzę tu zawsze i słucham Ciebie jako biały szum i live leci w tle. Ogólnie oglądanie Ciebie jest dla mnie formą pewnego relaksu i takiego odstresowania się. No i właśnie to jest to samo, że ja tak samo traktuję streaming, że dla mnie to jest forma miłego spędzania czasu wieczorem, porozmawiania sobie z różnymi ludźmi i zobaczenia trochę, co się dzieje w internecie, pogrania w jakąś grę. Dawno się nie wciągnęłam w żadną w grę, tak jak na przykład w Minecraft, nie? Że to granie w Minecrafta mnie naprawdę tak wciągło do dna, nie? Ale czuję się bardziej zmęczona, szybciej się męczę generalnie. Może to udar, może to praca, bo w sumie to się i to wydarzyło w miarę w tym samym czasie. To starość? Może to starość? Może to po prostu starość? Przypomnę wam, że ja w tym roku mam 27 lat, nie? 27 lat. To jest kurwa dużo. I ja na przykład zastanawiam się nad jednym, bo słyszę ten zarzut, powiedzmy to tak, zarzut w internecie, że ja nic nie robię, że ja na streamach siedzę tylko i wiesz, i my się z tego śmiejemy, no nie, i beczka i w ogóle wszystko. Jest taki mem po prostu, że my nic nie robimy i se siedzimy i gadamy, no nie? No i se teraz też siedzimy i se gadamy. No i fajnie. Ja na przykład dobrze się na tym bawię. Chodzi mi o to, że lubię tak spędzać czas. To jest dla mnie przyjemne spędzanie czasu. Ale na przykład wiem, że chciałabym robić ambitniejsze projekty, że mam w sobie taką ambicję, że chciałabym robić ambitniejsze projekty, ale dla mnie ambitnym projektem, który bardzo dużo rzeczy ode mnie wymaga, jest właśnie moja spółka. I wiem po prostu to, że ta spółka przyszłościowo będzie dla mnie, jest bezpieczniejszym rozwiązaniem, nie? Że to mi w przyszłości da pewniejsze źródło zarobku niż streaming, który jest taki raz jesteś, raz cię nie ma, nie? Jak brałeś udział w IFL, to twoje streamy nie były dla mnie atrakcyjne i słabo się bawiłem osobiście. No domyślam się, że Minecraft nie był, w sensie dla stałej widowni, która lubi tutaj sobie Pooglądać, co się dzieje w internecie i podyskutować na różne tematy. Granie po 7 godzin w Minecrafta nie było najbardziej angażującą treścią dla was, zdaję sobie z tego sprawę, ale po prostu ja wtedy na tym się bawiłam najlepiej. Dobrze się bawiłam na serwerze i fajnie się mi grało, więc się w to wciągnęłam. I gdybym wtedy zaczęła oglądać YouTube'a na siłę, to właśnie wtedy bym robiła to na siłę, że wiecie, że robiłabym streama pod was, a nie pod siebie. A dla mnie główną zasadą jest, że to ja się mam dobrze bawić i przez to przyciągnę osoby, które też się wtedy ze mną dobrze bawią. Twój sposób gry na serwerze był mocno niedopaminowy, ale to ok. Też sobie zdaję z tego sprawę, ale to znów ten sam argument. To ja się dobrze bawiłam, grając w to. Mimo ambitne projekty są spoko, lecz na twoje streamy jest formą rozmowy chillerskiej dla odpoczynku, a nie stream dopaminka. To najbardziej chyba zauważyłam w momencie, kiedy zaczęłam oglądać trochę streamów Natana. Po oglądaniu 2 godzin streama Natana ja się czułam zmęczona. To tak jak gramy w Amonga, ja się bardzo szybko czuję zmęczona, wyciszam się, w sensie zamykam się od razu, nie chce mi się mówić i czuję się taka, że strasznie dużo rzeczy się tam dzieje. I może to jest oznaka starości, może ja już nie nadążam? Może się zestarzałam po prostu? Ja nie daję rady na takich rzeczach już. Moja opinia jest taka, że wyjebało ci ego i stałaś się troszkę arogancka. Wydaje mi się, że osoby, które nie mają wysokiego ego, czyli takiego wysokiego poczucia własnej wartości, nic nie osiągną w internecie. Że jest to cecha potrzebna do tego, żeby w jakiś sposób też się przebić. Tak mi się wydaje, że za łatwo by cię po prostu zgnietli. Jedyne, co ci mogę zarzucić, to jest to, że w momencie, kiedy nie masz racji i po twojej mimice w trakcie jakiejś dyskusji widać, że znajdujesz sens w tym, że faktycznie nie masz racji, to nadal brniesz w to, że masz rację, to tylko to w sumie. Tu znowu mi się wydaje, od razu mówię, że zawsze jeżeli publicznie wypowiesz jakiś statement, powiesz na przykład, że trawa jest zielona i wszyscy ci powiedzą, trawa nie jest zielona, to ty pomyślisz tak, no dobra, ja ją widzę zieloną, jestem może daltonistą i będziesz szukał usprawiedliwienia do tego, dlaczego tak powiedziałeś. Ja na przykład w sobie szukam sensu logicznego, skąd to się wzięło i dlaczego tak jest, dlaczego ja tak uważam. Czy to się wzięło z doświadczenia, czy z mojego poczucia, czy z opinii, czy z czegokolwiek. Jeżeli na przykład powiem, Fortnite to jest gówno gierka i nie zagram z Yakuza 2, to powiem to dlatego, że tak uważam i jeżeli wy powiecie, ej, ale zagraj z Yakuza, on przecież jest super, zagraj z nim, zagraj z nim, Fortnite jest super gierką i wszyscy będziecie uważać, że Fortnite jest super gierką, to ja się zastanowię, że Fortnite jest super grą. Chodzi o sytuacje, w których nie masz racji. No ale świat nie jest zero-jedynkowy. To, że tobie się wydaje czasami, że nie mam racji, to z mojej perspektywy mogę ją mieć. W jakim temacie mogę nie mieć racji? W sensie takiej, to byśmy musieli operować na faktach i musiałabym dostać fakt i powiedzieć, dobra, faktycznie nie mam racji. Jednak, nie wiem, mamy 2025 rok, a nie 2024 i tyle.
A ja cię odkryłem 8 miesięcy temu i właśnie takiego kontentu, jaki teraz robisz, potrzebowałem. Ambitne projekty w twoim stylu mogłyby niczym nie przypominać tych tworzonych przez innych streamerów i możesz spróbować czegoś z widzami, jak znajdziesz moc.
No ale właśnie mi się wydaje, że to jest moja nisza, że Ja lubię z wami dyskutować po prostu i rozmawiać i nie czuję, że byłabym w stanie nawet zrobić tak ambitne projekty jak inni youtuberzy, Boże, inni streamerzy po prostu. Nie czuję się w tym mocno, czuję się dobrze tu, gdzie jestem. Chodzi o to, że realizujesz sobie sprawę, że nie masz racji, a dalej w to brniesz. Tu najlepiej by się przydał jakiś przykład, bo nie bardzo mogę zrozumieć to, o co ci chodzi. Ciężko mi przytoczyć teraz sytuację, ale takie się zdarzały, Kasiu, to nie jest atak też, po prostu czasami się zdarzało i było to strasznie dziwne. Ja się nawet domyślam, że takie sytuacje były i ja ci nie zarzucam, że nie i nie odbieram tego jako atak. Ja, wiesz, chciałabym po prostu to zrozumieć, w jakich sytuacjach to mogło być. Anegdotyczny przykład pomógłby mi zrozumieć, kiedy uważaliście, że nie mam w czymś racji, a ja mimo wszystko, mimo że zdawałam sobie sprawę, że nie miałam racji, to dalej starałam się pociągnąć, że mam rację. To jest czasem normalne, że ludziom przeważnie wydaje się, że mają rację i próbują to udowodnić. Dobre jest, jak czasem się przystopuje i przyzna komuś rację, to prawda. Ja wiem, jeżeli faktycznie wy mówicie, że tak jest, ja nie mam powodu wam nie wierzyć, że wyście mnie okłamali, bo po co mielibyście kłamać w tej sytuacji? Ja wam nawet wierzę, tylko ciężko mi będzie wyłapać to w przyszłości, bo dalej nie wiem, o jakich możliwych sytuacjach wy mówiliście z przeszłości. Tak było na przykład przy ostatniej dramie z Sucharem, kiedy dotarło do ciebie, że zabolało cię, że Suchar nie zagłosował na ciebie, a później szukałaś argumentów, że on ci ciągle chce zrobić na złość. No z Sucharem to było niedobre. Z Inspirawką tak trochę było. Tu z Inspirawką nie wiem. Z Sucharem się zgodzę, ale z Sucharem to było dlatego, że bardzo emocjonalnie zareagowałam i wyżygałam się emocjonalnie wręcz, za co przeprosiłam później, znaczy nie Suchara, bo Suchar, po prostu z Sucharem nie mamy dobrego wspólnego vibe'u, może tak. Ja oczekuję od znajomych czegoś innego, może troszkę tak, niż to, co jest w stanie zaproponować Suchar i za dużo szpilek mi wbił i po prostu się wyżygałam. Po prostu się wyżygałam. Nie powinno mi tak ryć bani to, że ktoś zagłosował na kogoś innego. I na przykład wielu moich innych znajomych też zagłosowało na Nieuczesaną, a nie na mnie. A jakoś na nikogo innego nie wyżygałam się w ten sposób. Rozumiecie, że to był zapalnik, ale nie do samego faktu głosowania, tylko do niego. To on. Ugh. Ja go w mojej głowie cały czas usprawiedliwiam, dlaczego on się tak do mnie zachowuje. A wyjaśnione z Nieuczesaną? No Nieuczesaną przeprosiłam i prywatnie, i publicznie, i pewnie jeszcze osobiście, jak się spotkamy, to też ją przeproszę, bo ona w ogóle nie była tam. Gdyby Suchar w tej sytuacji zagłosował na Navcię i powiedział, że Natalka to jest taka super, to prawdopodobnie dostalibyście tą samą reakcję, dostalibyście ten sam wyżyk, bo mi by się wydawało, że on mi po prostu robi na złość. To jest tak, jakby ja dostałam takiej furii, takiego gniewu gdzieś z wewnątrz, taka żółć mi się w żołądku tam ból, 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 ból. I ja nie mogłam wytrzymać, po prostu dawno w życiu nikt mnie tak nie zdenerwował, jak wtedy byłam. Nieuczesana była strasznym kozłem ofiarnym w tym wszystkim. A to nie jest trochę tak, Kasiu, że jakiś żal do Karoliny u ciebie siedzi? Żal bym nie powiedziała, jakaś forma zazdrości na pewno. Ma, wiesz, fajne pomysły na streama, robi sobie fajne projekty. Właśnie to jest to, co ja też bym chciała robić, nie? Tylko że ja nie mam na to siły, energii ani czasu. I wiesz, patrzę, co ona robi i mówię takie, też bym tak chciała. Jakaś forma zazdrości na pewno jest w stosunku do Karoliny, wiesz. Suchar może w tobie widzi xayoo, gdzie jesteś na topie i masz dużą firmę, to myślał, że szpilki w ciebie nie zabolą. Ale Nie wiem, im dłużej o tym myślałam o sucharze, tym więcej rzeczy mi się przypominało. To jak startował ITM, jak startowała firma, nie? To ile on przy tej premierze wbił szpilek tam wtedy, ja myślałam, że ja się rozpłaczę, nie? I on mnie później przepraszał też i mówił, że to nie tak, nie o to mu chodziło, nie o to mu chodziło, że już nie będzie. I potem znowu, i potem znowu, i przy czymkolwiek co robił, on robił zawsze to samo. I potem przepraszał i mówił, że już tak nie będzie, że on myślał, że może sobie pozwolić na takie żarty, a ja mu mówię, nie, nie możesz sobie pozwolić na takie żarty, bo mnie to boli. On mówi, dobra, już więcej tak nie będę, a potem jest znowu i znowu to samo. I ja już nie dałam rady, po prostu nie dałam rady. Trochę znając backstory relacji Karoliny i Navci, to wyglądało tak, jakbyś Karolinę, bo navcia ci trochę zacznie przyklaskiwać. Nie, bo ja bardzo często zapominam o tym nawet, że navcia się z Karoliną nie lubi. Tak samo zapominam o tym, że navcia się nie lubi z wpadką, więc ja po prostu często zapominam, jaki navcia ma stosunek do kogokolwiek. Nie zwracam na to zbytnio uwagi, wiesz? A twój stosunek do wpadki? Ja nic do wpadki nie mam. My sobie gramy czasami i jakby gadamy. Moim zdaniem navcia się pokłóciła z nią o głupotkę, więc nie zwracam na to zbytnio uwagi też. Tak szczerze, to ludzie musieliby przeżyć taką relację, jaką masz z sucharem, żeby zrozumieć, o co chodzi. Ja mam podobną sytuację i bardzo się utożsamiam z twoją perspektywą. To ciekawe. Myślę, że niewiele osób ma w swoim otoczeniu kogoś takiego, że jesteśmy chyba w mniejszości tutaj. Ja jestem za to po drugiej stronie, wbijałem takie szpileczki, ale zrozumiałem po czasie, jak straciłem kontakt. O, to ciekawa perspektywa właśnie z drugiej strony też. Może czasem fajnie, jak robisz jakiś event albo coś, ale taka prosta Kasia, która siedzi przed kompem i gada z nami, jest najlepsza. No i ja się w tym też czuję najlepsze. W sensie najlepiej się w tym czuję, że po prostu sobie możemy posiedzieć i pogadać, że bardzo na przykład lubię, jak requestujecie porady życiowe i to jest dla nas powód do jakiejś dyskusji, żeby coś pokminić, coś poprzekminiać, porozmawiać i tak dalej. Że to jest najfajniejsze w tym, że to lubię najbardziej. Zawsze jeżeli na streamie pojawi się taka dyskusja jaka teraz, na przykład przez godzinę o czymś gadamy i wy jesteście aktywni na czacie i ja też sobie mogę z wami porozmawiać, to jak kończę streama, to sobie myślę, to był dobry stream, dobrze się bawiłam, nie? Że mam takie fajnie było. To sprawia, że mi się wydaje, że stream był dobry. Ja się dobrze czułam też na nim. Ja uważam, że czasem warto mieć wywalone w życiu i robić swoje, a nie być jak inni. Tak, ale zawsze, jeżeli wiesz, to trochę was traktuję jako takich moich obserwatorów życia, że patrzycie na mnie z tysiąca różnych perspektyw i jeżeli wy widzicie coś alarmującego w moim zachowaniu, no to dobrze by było może nad sobą popracować w jakimś zakresie, nie? Że jeżeli mówicie, że faktycznie mam problem, nie wiem, z przekleństwami, że ostatnio jest za dużo przekleństw i że totalnie powinnam nad tym popracować, bo nie da się tego słuchać, to wzięłabym to pod uwagę, nie? Że może faktycznie gdzieś mi się jakaś, nie wiem, kółeczko w głowie poluzowało, nie? Ogólnie jestem zdania, że skrajności są złe, ale chyba każdy z nas ma takie skrajne poglądy, których nie zmieni i będzie bronił swojej racji i tego typu tematy właśnie takie są. Tak, ale tutaj widzowie nie zarzucali mi raczej, Z tego co zrozumiałam, że mam jakieś swoje poglądy i ich bronię, tylko że są czasami sytuacje, w których nie mam racji i to są raczej takie sytuacje gdzieś, powiedziałabym, społeczne może w jakimś sensie, a mimo to, mimo że ja wiem, że nie mam racji, to mimo to próbuję im wmówić, że mam rację i udowodnić to każdym możliwym argumentem. Tylko ja tu mówię tylko to, co zrozumiałam z poprzednich wiadomości i wiem, że dla Was przykładem takiej sytuacji była chyba sytuacja z sucharem, w sensie to, o co wybuchłam do suchara, że nie przyjmujesz do siebie innych zdań. Tylko właśnie sytuację z ziarniakiem, Boże, z ziarniakiem, z sucharem, przepraszam, bo tam wcześniej było, to mi się tak powiedziało. Nie, nie chciałam tak powiedzieć. Sytuację z sucharem, ja wybuchłam, ale ja sama nie wiedziałam, dlaczego wybuchłam. Nie wiedziałam, skąd we mnie to się działo, jakby ble, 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 ble. Mały gremlin kurwa wyszedł. I ja sama nie wiedziałam, skąd on się pojawił. Dlaczego? Co ten suchar mi zrobił? I dopiero później zaczęłam szukać i wylistowywać rzeczy, którymi mnie wkurwił przez całą naszą znajomość. Bo to tak było, po prostu wybuchłam bardzo emocjonalnie, więc zgadzam się tu z wami. To był dokładnie ten schemat, o którym mówicie. Tylko że ja nie wiedziałam, że nie mam racji, a raczej nie wiedziałam, z czego wynika to, że myślę, że mam rację. Że skąd to się wzięło w ogóle to uczucie, które wyrzuciłam z siebie. W trakcie kłótni z sucharem doszłam do paru wniosków, ale ja najwięcej wniosków to zebrałam 3 dni później. Jak sobie jeszcze o tym myślałam, jak wtedy jeszcze myślałam o Karolinie, że zobaczyłam, że jej było przykro i przeanalizowałam tą sytuację jeszcze raz, na spokojnie, to dopiero wtedy zrozumiałam, kurwa, jakie to wszystko było trudniejsze, niż ja myślałam w ogóle w tej sytuacji. Jestem nastolatką i mam wrażenie, jesteś moją w jakimś stopniu inspiracją. Podoba mi się to, jak podchodzisz do różnych tematów tak na chłodno, po swojemu i nie boisz się powiedzieć, że się z czymś nie zgadzasz. Właśnie to mi zarzucają, że się nie potrafię nie zgodzić chyba. I takie wiadomości jak te chyba najbardziej mnie czasami powstrzymują, bo nie wiem, czy wiecie, zdradzę wam taki sneak peek z kiedyś. Ja paliłam na streamach. Na początku, jak streamowaliśmy, siedziałam sobie z elektrykiem, paliłam sobie elektryka, piliśmy sobie piwko i miałam wyrąbane na wszystko. I ja sobie siedzę i gadamy sobie, przeklinamy, wszystko tam z chłopakami sobie obgadywaliśmy i wyrąbane, nie? I tak było 7 lat temu na początkach streamów. Takie były czasy, tak, takie były czasy, były. Później zaczęłam dostawać wiadomości, w których ktoś mówi, że chce być taki jak ja, że jestem dla nich wzorem do naśladowania, że ktoś chce być na moim miejscu i poczułam wtedy taką straszną odpowiedzialność. To jest chyba rzecz, która najbardziej mnie powstrzymuje czasami przed luźnym pierdolnięciem sobie jakiejś głupotki i bardziej staram się myśleć na przykład o tym, co mówię. Nie dlatego na przykład, że nie wiem, GBS by się obraził, czy coś tam, ale bardziej pod takim kątem, że czuję, że niektórzy, może to jest właśnie ego top, ale czuję, że dla niektórych ludzi jestem wzorem i ta odpowiedzialność czuję, że na mnie ciąży, że zdaję sobie z tego sprawę w ogóle. I ja kiedyś już czułam się takim wzorem. Czułam się takim wzorem dla mojego młodszego brata. Mój młodszy braciszek miał taki okres czasu, że był we mnie wpatrzony i chciał robić to, co ja. Czyli jak Kasia, nie wiem, lubiła grać w ping-ponga, to Maciek też uwielbiał grać w ping-ponga, nie? Czyli byłam takim wzorem dla mojego brata na chwilę, nie? Ale na szczęście bardzo szybko przerzucił się ze mnie na Messiego i to wtedy musieliśmy mówić, że to Messi lubi jeść marchewki, żeby Maciek zjadł marchewki. Szybko straciłam ten status, tak? Społecznego idola. Ale to był pierwszy raz, kiedy coś takiego poczułam, że ja muszę dawać przykład, że ja muszę swoją postawą prezentować coś na tyle godnego, żeby ktoś nie zrobił coś złego, mówiąc, bo ja to widziałem u niej. A pamiętasz sytuację, gdzie się kłóciłaś z Peterem, że nie da się przeżyć za 3000 miesięcznie? To była doskonała sytuacja tego, że ktoś ma inne zdanie i nie bierzesz ją jako tego do siebie. Tak, pamiętam tą sytuację i dalej sądzę, że da się przeżyć za 3000 zł miesięcznie. Nie mówię, że wyśpisz się na miękkim materacu i zjesz wspaniały posiłek, ale przeżyć to się da. Przeżyć się da nawet za 1000 zł, nie? Za 0 złotych. Tak jak kolega pisze, też się da przeżyć. Jak pisałem o tym egotopie, to bardziej chodziło mi o twoje odpowiedzi do innych streamerów. Nie wiem, o co chodzi. Ale tak, czasami się czuję lepsza od innych streamerów, bo twardo stąpam po ziemi i mam realną pracę. Dzięki temu nie płynę na chmurce i czuję się, przez to, że jestem pesymistką bardziej albo realistką może w tym kontekście, to czuję się czasami lepsza od innych, że mam realny plan działania, a nie żyję chwilą. Ale z drugiej strony uważam też czasami, że to takie stąpanie po ziemi zabiera mi cały fun z wydawania pieniędzy, na które pracuję. Że nie potrafię wydać pieniędzy, nie potrafię się bawić za te pieniądze, które zarabiam. Ja muszę je wydać w bardzo określony sposób, tak żeby mieć pewność, że ich nie zmarnuję. Nie mogę zmarnować pieniędzy też, nie? To taki miecz obusieczny, że jesteś odpowiedzialnym człowiekiem i odkładasz te pieniądze, chomikujesz je, jakby od tego zależało twoje życie, a potem na przykład sobie odmawiasz czegoś. Przykład tego, że ja czasami chodzę spać głodna, to jest jakaś totalna abstrakcja dla mnie, nie? Ja mam tyle pieniędzy, że mogę sobie zamówić nawet złotego kurczaka podanego, który jeszcze 10 minut temu był żywy i żeby mi ktoś go helikopterem dostarczył do sypialni, a idę spać głodna i napiję się szklanki wody, myśląc, dobra, rano coś zjem. To jest pojebane. To jest umysł biedaka, który zawsze będzie biedny. Zawsze mi się wydaje, że ja nie mam pieniędzy, które mogę wydać. Tak po prostu. I mi w tym argumencie chodziło o to, że dziwki mogłyby tu tańczyć kankana przez tydzień i mogłabym sobie na to pozwolić, a nie pozwalam sobie na to, nie? Mogłabym żyć bardziej ponad stan niż żyję. Rozumiecie? Ale porównanie... Kurwa. Chcę przestać być oszczędna. Chcę przestać trochę być oszczędna. Mam cel zamówić tego prywatnego kucharza, żeby on mi gotował i nie żałować tego, że go zatrudniłam. Bo to jest kurwa najgorsze. To, że sobie wydam na jakąś pierdołę, to jest nieważne, ale to jak ja potem to przeżywam, to jak ja potem się męczę z tym, że ja wydałam na to pieniądze. Boże, jak mnie takie poczucie winy zjada od środka, to ja nie wytrzymuję tego, to jest straszne. Ten kredyt to w ogóle mi psychę ryje. To, że ja mam takie coś jak zobowiązanie finansowe w postaci kredytu, aktualnie mnie to rozpierdala. Też mi się wydaje, że tak zostałam nauczona w domu.